Moi drodzy, zadanie ze strony dwunastej osiem c. Wyznacz wielomian w od x równy f od x razy g od x plus h od x. Dla jakich wartości parametru a jest to wielomian stopnia n? I teraz w tym przykładzie, który postanowiliśmy rozwiązać, czyli c, mamy f od x równa się a kwadrat x kwadrat dodać x minus jeden, g od x równe minus x kwadrat dodać ax plus dwa, no i h od x równe a kwadrat x do czwartej minus dwa x. No i stopień tego wielomianu n równa się dwa. Tak narzucono, żeby wielomian w od x miał stopień dwa, a naszym zadaniem jest znaleźć parametr a, przy którym to będzie tak. Czy stopień dwa to znaczy, że to ma być funkcja kwadratowa ostatecznie, tak? Tak nakazano. Czyli w od x równa się f od x razy g od x. Zapiszmy. A kwadrat x kwadrat plus x minus jeden. To jest funkcja f od x. Teraz zapiszmy funkcję g od x minus x kwadrat plus ax plus dwa. I na końcu plus h od x, czyli plus a kwadrat x do czwartej minus dwa x równa się. Moi drodzy, takie pytanie, jak tutaj mnożę te dwa nawiasy, to ile dostanę składników? Jak? No śmiało. dziewięć, tak? No. Każdy przez każdy, czyli dostanę dziewięć składników, tak? Jasne? To to zaczynamy. Yy, a kwadrat minus a kwadrat x do czwartej plus a do trzeciej x do trzeciej. Proszę mnie kontrolować, bo tu się bardzo łatwo pomylić. Plus dwa a kwadrat x kwadrat. Czyli przemnożyłem cały drugi nawias przez pierwsze wyrażenie a kwadrat x do kwadratu, tak? Teraz mnożę drugi nawias przez x. Czyli mamy minus x w potędze trzeciej yy, Nie, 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 nie. Kolejność bym popsuł. A, tak, minus x do trzeciej, bo teraz mnożę przez to. O, te, w ten sposób. Czyli minus x do trzeciej plus ax kwadrat plus dwa x, tak? I teraz mnożę całość przez minus jeden, przez to. Czyli dostajemy plus x kwadrat minus ax minus dwa plus a kwadrat x do czwartej minus dwa x równa się. No i nie ma wyjścia, redukcja wyrazów podobnych. Najwyższa potęga, jaka tu się, tu się jaką się spotykamy, to jest a do czwartej. Tu i tu. I szczęśliwie widzimy, że się redukuje, tak? Do zera. Potem mamy trzecią potęgę, to jest tu. Tu i jest gdzieś jeszcze tu. Tak, czyli napiszemy może już tym zielonym a do trzeciej minus jeden w nawias razy x do trzeciej. Na brązowo x kwadraty. Tu, tu i tu, tak? Czyli zapiszmy. Brązowe to jest dodać dwa a kwadrat, dodać a i dodać jeden. Zgadzamy się z tym? No i zostały x w pierwszej potędze, czyli mamy minus ax minus dwa x, tak? Czyli można zrobić minus a plus dwa x i minus dwa. Wyraz wolny. Zgadzamy się z tym? Proszę zobaczyć. A te, nie widziałem tego dwa x, przepraszam. Macie rację. Czyli tutaj jest... Yy, jednak sobie trzeba zawsze podkreślać. Czyli, moi drodzy, podkreślamy sobie dwa x minus dwa x, tak? I tu jest minus ax. No i teraz będzie minus ax minus dwa. I to jest wielomian W. Natomiast, moi drodzy, autor zadania sobie zażyczył, żeby ten wielomian W miał stopień równy dwa. Zatem co się musi zdarzyć? Napiszę, aby stopień W od x był równy dwa, musi zajść.
Po pierwsze, przy trzeciej potędze musi być równe zero. Współczynnik, tak? Musi być równy zero. Ona ma zgasnąć, bo inaczej będzie potęga z... Tak, trzecia by przeżyła, ona ma zginąć. Czyli ma tu być równe zero. Tak? Z tego wynika, że a jest równe jeden. Tu nie ma dwóch wariantów, bo potęga jest nieparzysta. No to teraz sprawdzimy, co się dzieje, jak podstawię, czy czasem też mi nie wyjdzie zero, jak podstawię do drugiej potęgi, tak? No to co będzie? dwa dodać jeden dodać jeden równe cztery. To jest ok, bo, bo przeżywa przy x kwadracie, tak? Nie, nie zerowy współczynnik. Rozumiemy? I już wiemy, że stopień będzie dwa. Czyli to jest odpowiedź, którą trzeba podkreślić, tak? Znaleźliśmy parametr. Dziękuję.